Siema, siema, z tej strony oczywiście Rogon i widzimy się znowu na moim świecie survival, w sumie to naszym, ale dobra. Nadal nagrywam to na zapas i jak widzicie pobrałem sobie na szybko nowe tekstury, jej. I szczerze na nich gram po raz pierwszy. I jeszcze się nie przyzwyczaiłem, więc no. Ale jakby nie patrzeć, nie jest... Dobra, jest źle. Teraz widzę, jak bardzo jest źle. Kiedy otwarłem dopiero EQ, to zobaczyłem, co jest takiego niedobrego w tych teksturach. To nie, to jest tak, to jest iron, dobra. Musimy zejść ogólnie sobie pod ziemię dzisiaj w odcinku. No ja to nagrywam dzień potem i nadal to nagrywam na zapas, ok? Nie będę teraz raczej publikował, jak już mówiłem, filmów nagranych normalnie z dnia na dzień i wrzucane i montowane. Tylko po prostu będą filmy teraz na zapas. My robimy sobie teraz taką pierwszą kopalnię. No i co? No i na starcie już możecie zostawić suba, łapkę w górę, wiecie, żeby kanał się rozwijał. Bo ja poświęcam też swój czas nagrywając to, a wy choćby przez sam szacunek do mnie moglibyście zostawić takowe, wiecie, o co chodzi. To wcale nie jest... A to co? Ej, tu takie ory mi się podobają, panie. Panie kochany. Ja muszę podać w opisie na pewno te tekstury, bo one są piękne. Takie ory to ja rozumiem, panie. Żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Błagam. Nie banuj mnie YouTube za to. Ale ciemno. XD. Powiedział gość, który nie wziął ze sobą pochodni. Jestem bardzo mądry. Ta trawa mi się bardzo podoba. Jest taka bardziej realistyczna. Nie wiem, czy to jest dobre określenie, ale dobra. W każdym razie, no ja już jestem raczej zadowolony, no bo jednak już mamy 14 irona, tak, a dopiero zaczęliśmy. Wezmę sobie trochę więcej tego i muszę przepalić sobie troszkę tego.
W sumie, jak jeden przypalimy, to nam wystarczy. I teraz dajemy tylko sobie to, żeby już nie marnować tego, co nie. Wiecie, o co chodzi, moi drodzy. A jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o pieniądze. Tu jest ten charcoal, dobra. Mam nadzieję, że będzie ładnie to widać. Ale o, dobra, gramy na tych chyba teksturach do końca. Napiszcie w komentarzach, czy tego chcecie. Dobra, to już działa. Na szybko się jeszcze drzemniemy. I oczywiście lecimy do kopalni. Ale te tekstury są takie mega fajne. W sensie ten kursor mi trochę nie pasuje, bo jest taki dziwny jakiś. Taki okrągły, ale ścinek można powiedzieć, że jako taki nie ma. Bo FPS się trzymają regularnie jakoś. Nie wiem, o co chodzi dzisiaj z tym wszystkim, ok? I szczerze nie wiem, czy chcę wiedzieć. Ja chcę teraz na szybko znaleźć sobie węgla troszkę i tak dalej. O, iron się też przyda, no. Kopalnia, no. Ty wiesz, czego mi trzeba, ale nie chcesz mi tego dać, no. Słuchaj, to już będzie trzeci odcinek, czy tam czwarty z tego świata. Więc mogłabyś mi dać trochę diaksów, co? Nowa kopalnia. Wewe, my przyjaciele, my przyjacióle starzy. Na podwórku się bawiliśmy. Wewe. XD. O, pająki są gdzieś w pobliżu. A ja mam w sumie tylko Iron Chestplate'a. Ej, właśnie. Aha, dobra. Niepotrzebnie ściągałem tego chestplate'a. Tak wyglądałem lepiej. Nawet jako ten Steve. Jesteśmy na 32 dopiero. Także trochę to zajmie. Mam nadzieję, że Mary to przyspieszy albo coś. I znowuż nagrywam to mega,
It was at this moment that he knew. He fucked up.
mega późno w nocy. Chciałem powiedzieć. Może ja zamknę tę kopalnię?
Przynajmniej ten segment. Tak może na razie. He. He, he. To mi się nie podobało. Ale za to, że prawie spadłem, możecie mi dać lajka, to jeden like to
A few moments later.
budynek wybudowany na <laughs> tym świecie. Nie wiem, nie mam pomysłu kompletnie na to, jak was zachęcić do moich filmów. Wymyślcie coś ciekawego na przykład w komentarzach. Oczywiście będę serduszkował wszystkie komentarze. Fajne. Coś czuję, że tutaj będzie mega mało diamentów. Więc chyba tutaj będziemy lecieć tylko na żelaznych itemach. I to coś mi się zdaje, że będzie maksimum. Aha, i tu już jest chyba środek. Tak ogólnie. Także no. Fajnie się do tej kopalni schodziło. Hehe. A nie, jeszcze coś zejdziemy, dobra. Aha. Niżej nie zejdziemy na tej wyspie. Niż na 21 poziom. Super. Teraz na tego typu światach survival jak są jeszcze bardziej cenne. Nie no, Mojang. Ty to umiesz zachęcić do grania w twoje... Jak ja tu osiągnę chociaż te 100 rud diamentu do rozkopania, to już będzie coś, czuję rekord i tak na YouTubie, jeśli chodzi o ten rodzaj map generowania się. Bo no widzicie, co tutaj się dzieje. Ja idę szukać miejsca na nową kopalnię. A trawa jest mega fajna. Taka realistyczna. Zły baran, zły. Nie lubię was. O, węgiel, węgiel. Wungiel. Wungiel. Tam jest iron.
Okej. To trzeba mądrze rozegrać, czyli że najpewniej coś zaraz spaprzę. Chociaż na razie nam nieźle idzie. Uuu. Dobra. Aha. Właśnie spaprałem. I to mega mocno. Ale to jest fajna tekstura. Pokaż się. O, żeż ty. Ej, dobra, podoba mi się ten tekstur pack. My przy nim zostajemy. I to zdecydowanie, panie. Przecież to jest raj. I jeszcze takie FPS fajne, no. Dobra. Jeju, jeju, jeju. Mamy problem. Bo teraz stracimy najpewniej cały węgiel. I to tylko na irona jakiegoś, którego sobie będziemy musieli zrobić farmę. I w sumie to będzie chyba pierwsza rzecz, jakiej farmy zrobię na tym świecie. Chociaż... Nie no, łowiarki nie chcę robić. Tej nowoczesnej bardziej. Bo się nie opłaca. Tam mamy jakąś lawę. Trochę węgla. O, czekaj, tam jest dirt. Nie dirt, tylko... Tak, węgiel to dirt. Rogon 220, pozdrawiam. Nawet już przezwałem ten świat na Rogon 2020 XD. Tak jest, nie zmyślam. Jednakże nie nagrywałem tego, bo mam tam jeszcze parę innych światów, ok? Które są na przykład spoza odcinków i tak dalej.
Uff. Rozegram to mądrze i na spokojnie. Ej, najgorsze tutaj będą wyprawy do wiosek. Większość z nich się generuje tuż przy tym. Tuż przy końcu świata. Zresztą co widzieliśmy na ostatnich odcinkach. Jeśli nie widzieliście, to zapraszam oczywiście do oglądania od razu po skończeniu oglądania tego odcinka, bo no jest warto, jak wszystkie moje filmy oglądać. Bardzo serdecznie zapraszam. Oczywiście. Ten kursor jest mega słaby. I zaraz słońce zajdzie. W sensie, nie wiem, tutaj jest wszystko takie bardziej bzium. Dobra. W sumie miałem tylko plan, żeby pójść na tym odcinku do kopalni. Ale no tak jakby ten... Tak jakby... Czegoś takiego się nie spodziewałem, ok? Że z diaksami tutaj będzie aż tak słabo. Ale za to na odcinku sobie zrobimy farmę. Tak, a co mi tam? Będzie farma. No do farmy oczywiście potrzebujemy nasionek wszelakich. To wiem, może w końcu zdobędę tutaj pszczoły. Jak nam się uda w ogóle zdobyć enchanting. O Jezus, czemu ja w ogóle zacząłem ten sezon? I skąd mi wpadł pomysł na takie coś? Napisałem do Kamila, żeby mi zrobił jakąś fajną mapkę. Najlepiej pod 1.16. To nie, ja nie poczekam, tylko zrobię sobie własną, co nie? Serię. O, trzcina. Ale fajna w ogóle jest, taka bardzo kolorowa.
Dobra. Drzemniemy się i zaczynamy robić farmę. Jej. Wstał nowy dzień. Pora brać się do roboty. Trzeba łoryć pole na traktorem. O, sapling. No w sumie też się przydadzą. Ale to do farmy bardziej czego innego. Dobra. Ogólnie muszę tutaj zrobić wszelkie farmy, bo no nie powiem, jest kiepsko tutaj z jedzeniem. W sensie mobów się dużo respi, ale no ja się raczej będę złotymi marchewkami żywił, tak? Które będę od wieśniaków skupował. W ogóle ciekawi mnie, ile będą tutaj warte emeraldy na tym świecie. Czy będą tak jak normalnie teraz jest na 1.16, że nic nie warte tak naprawdę. Czy na przykład będzie oni tutaj mega ciężko, bo w sumie wioski są pod ziemią. Villagerzy najpewniej pospadali w przepaść, bo domki nawet nie mają podłóg. Mojang, proszę cię, zrób bugfixa tego generowania się tych jakże cudownych wiosek na tym rodzaju świata. I od razu mówię, ja tutaj nie mam żadnych cheatów. Nie wiem, czy to pokazywałem na nagraniu tam, co robiłem podczas tworzenia tego świata, ale na wszelki wypadek wam to pokażę. Creative. Widzicie? Także no.
I mamy, jej, prawie stack. Dobra, tyle nam myślę starczy i daj mi tą wodę. Jej, new reception unlocked. Myślę, że farmę będziemy robić tutaj. Także na razie sobie tutaj zaczniemy od wiaderka. Tutaj będzie taka, wiecie, na spawnie będzie wieś. Taka teoretyczna i praktyczna wieś. I teraz potrzebujemy sobie to przerobić na, o, dokładnie to. Ej, my możemy, właśnie, my możemy zrobić campfire do przepalania i nie tylko, ale to będzie mega strata. Wiecie co? Nie robimy tego na razie. Na razie zróbmy sobie motykę, tylko nie z tego, tylko z kobla. Nas jeszcze nie stać tutaj na nic tak naprawdę. Dobra. I teraz taki bardzo fajny trik. Tada! Ale fajnie. Czy tak będzie każdy wyglądać? Ej. Błagam, powiedzcie mi, że tak będzie każdy już zaorany wyglądać. Tak. 2, 3, 4. W sensie taka jednolita teksturka mi akurat nie do końca pasuje, ale no jak na Minecrafta i jak na to, że to jest takie bardzo fajne, taki bardzo fajny resource pack, który nam zbytnio komputera nie obciąża, no to szacun. Te tekstury ogólnie tutaj to jest 16 na 16, czyli tak jakby niektórzy by powiedzieli, że co? YouTuber a gra na tradycyjnie 16 na 16, czyli tak jakby na defaultowych, ale zmienionych. A to dziad. Nie zasubskrybuję go. No słuchajcie, no. Mój komputer nie jest najlepszy. Jak zresztą pewnie i wasze, bo to jest laptop, zwykły, stary laptop. Ja tak na razie, żeby po prostu zobaczyć, czy ma to jakiś sens robienie YouTube'a, zacząłem robić. No i co? No i będę próbował, tak?
Będę próbował, no i się będę starał nie poddawać, niezależnie od wszystkiego, tak? Teraz na przykład nagrywam na zapas, ale normalnie nagrywałem z dnia na dzień, przez noc zmontowałem i przesyłałem filmy i dawałem na automatyczne wrzucanie. I było spoko. Także wiecie. Mamy jeszcze troszkę nasionek. I jej, znowu ściny zaczęły. Ależ super mam dzisiaj nagrywkę. Dobra. Mamy taką pierwszą jakby podstawową farmę. Teraz musimy iść trochę dalej. Raz, dwa, trzy, trzy. Wróć. Tutaj właśnie ma być dziura. Raz, dwa, trzy, cztery. I siemano. Taka o mała faremka, co nie. Na razie tutaj powstanie. Może gdzieś tutaj w pobliżu wybuduję jeszcze jakiś młyn albo coś. Właśnie, trzeba to oświetlić. Trzeba to oświetlić, bo jak zajdzie słońce, to będzie masakra tutaj. Bo te plony nam zaczną nagle wyskakiwać z ziemi. Także no. Tak być nie może. To sobie wszystko pozamieniamy na deski oczywiście. I na fensy. Do tego jeszcze sobie zrobimy jedną motyczkę. Idziemy z motyką oczywiście na księżyc. Koń, spadła. Spadła koniu z pola. I teraz pytanie, jakby to zrobić, to ogrodzenie? Bo nie mam jeszcze na nie pomysłu żadnego. Dobra, tu jest tak jakby środek tego pola na razie. Ej, wiem. Wiem, jak to zrobię. Nie, właśnie nie tutaj. Na razie tutaj poświetlamy tak pochodniami, co nie. Wiem, że będzie brzydko, ale dobra.
Nie stać mnie na razie na inne rodzaje światła, jakieś fajniejsze i w ogóle. Na razie takie proste sobie oświetlenie zrobimy, żeby tylko było. Potem ja to oczywiście pozmieniam na coś, bo mam fajny pomysł. Także Mary... Co? Chciałem powiedzieć montażystko, a nie Mary. Także montażystko, zapraszam do przyspieszenia teraz wideo. Grę. I uwaga, skoro zachodzi słońce, to oznacza, że nadszedł kres tego odcinka również. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mówił do Was Rogon. I oczywiście... Aha, wyłączyłem Minecrafta. Kocham mieć F4 tuż pod palcem. Także mówił do Was Rogon. I do zobaczenia w kolejnym odcinku po prostu.